A jak już zacząłeś pracować jako mediator, to co cię ukształtowało?
Taki był. Ja we wrześniu w 2002 roku zacząłem się szkolić razem z zespołem.
Serce mi się wyrywa, bo chcę powiedzieć, że ja właśnie w 2023 byłam takim uczestnikiem i pamiętam cię. <laughs> Pięknie powiedziałeś, że zanim zacząłeś wykonywać zawód, to mogłeś wiele rzeczy obserwować i nasłuchiwać, przyglądać się temu. Potem rozpocząłeś ten zawód. Ty jako Tomek, jak prowadzisz te mediacje, to jakie one są?
No pamiętam, że w zasadzie to byłem głównie przerażony i głównie milczałem, bo nie wiedziałem, co się dzieje, o co chodzi, że to jest bardzo taki trudny czas. Jak ktoś brał sprawę do mediacji, to zaczynał od tego, że pisał do sądu wniosek o przedłużenie mediacji, bo no, byliśmy się dopiero w stanie zacząć zajmować tą sprawą. No i tutaj musimy się pilnować, jakby, nie wiem, i poufności, ale też takiego w ogóle myślenia. No i to też było takie dla nas trochę trudne. No, pod tym początkiem było, myślę, mediacja w parach. Czasem przymus, to zdarzało się też, że się brało mediatorów na tak zwanego słupa, czyli mediatora, który w zasadzie nic nie mówił. Duży wysiłek brać na siebie taką odpowiedzialność, więc model superwizji, gdzie przyglądamy się, cała grupa przygląda się z takich trzech perspektyw o tym, co oni widzieli jako ten proces, który się zadziewał. Tam jest,
No właśnie chcę powiedzieć, że byłam uczestnikiem takiej właśnie superwizji, o której opowiadałeś i to było bardzo głębokie. I
nie wiem, jest jakiś dla mnie niezrozumiały opór. No fajnie, fajnie, ale finalnie niewiele z tego wychodziło. I
One były przymusowe, pamiętam, w znaczeniu obowiązkowe i uważam, że to było bardzo genialne rozwiązanie i ja też za to jestem bardzo wdzięczny. Ja wtedy bardzo mocno nasiąknąłem tym, znaczy takim trochę nawykiem, nie? Ja przyznam szczerze, że ja sobie nie wyobrażam prowadzenia mediacji, szczególnie rodzinnych, bez superwizowania pracy. Dla mnie to jest jakby niepojęte.
uważasz, że ustawodawca powinien wpisać superwizję jako obowiązkową w zawodzie mediatora? Bo ja uważam, że tak. Jesteśmy tylko ludźmi. Jeżeli nie mamy jakichś obowiązków wynikających z konkretnego przepisu, to z różnych powodów nie pójdziemy. To czy tak naprawdę dla dobra odbiorcy tych mediacji ten zawód nie powinien mieć takiego wymogu?
w PCM-ie jest tak, że chyba do tej pory jest obowiązek prowadzenia mediacji w parach.
Zadziewa się tu i teraz i wymaga od mediatora czasem jakichś, nie wiem, nieszablonowych rozwiązań.
No, ja to tylko i wyłącznie pracuję na Na tym, co się zadziewa aktualnie, kiedy analizowaliśmy to. I naprawdę to trwało nawet czasami 2 godziny, 2,5, żeby taki fragment przeanalizować, omówić go, co tam się zadziewało. Ja mam trochę też inną optykę teraz z perspektywy bycia też psychoterapeutą, że wiem, co to za siły są i musimy dać wtedy im takie minimum wiedzy dotyczące tego, co się tu zadziewa. Nie wiem, czy mediator jest neutralny i bezstronny? Co to ludzi obchodzi? Oni mają to w praktyce doświadczenie.
Tomek, a wracając do jaki mediator, jakby co on ma za kompetencje, z czego jest ulepiony, jakby, wiesz, nie każdy będzie wiedział w ogóle, o czym my rozmawiamy, tak? No bo myślę, że dotykamy bardzo ważnej, istotnej rzeczy, a my mówimy nie, ty masz iść za tym, co się wydzieje w mediacji, bo z reguły ten środek ciężkości prowadzony takiej bardzo autorytarnej mediacji polega na tym, że mediator ma jakiś pomysł i rozpoczyna i prowadzi. My mówimy, otwieramy i idziemy za tym, co się wydarza.
Wiesz, jakby ja też mam poczucie, że są jakieś etapy różne mediacji, ale one się dzieją raczej jako spirala. Żeby strony mówiły, ok, może być tak, może być tak, może być jeszcze inaczej. W zależności od tego, co się zadziewa pomiędzy stronami. Nie wiem, 15-20 minut analizujemy 2 godziny. No to to jest, wiecie, no to jeszcze to grupowy proces jest, nie? Bo tak indywidualnie może by to było trochę szybciej, ale no to jest bardzo wiele pomysłów na temat tego, co się dzieje i jakby no uczymy się rozumieć, co tam się wydarza, co ma miejsce, ale to jest moim zdaniem bardzo intensywna i długa nauka. No jakby ja ten, no nie ukrywam, że podglądałem Zakład Terapii Rodzin. Wiele, wiele godzin obejrzałem takich terapii. Ja to jakby tak no, przystosowałem do samej mediacji. Nie? Często no, były takie sytuacje, że nawet mediatorzy płakali niektórzy na tym stażu. Więc tutaj no, to trzeba być naprawdę jakoś odważnym i może no, też niewiedza chroni. Nie?
Wiesz, mówiąc odważny, to jest bardzo piękne słowo. No.
Znaczy ja wielokrotnie chodzę już na skróty i różne rzeczy, <clears throat> które ja robię, wielu osobom by się pewnie nie podobały. Mówię, czy to jest dobry moment na to. Bo to ja mogę zwracać uwagę na pewne rzeczy, nie?
To jest taki moment, w którym jakby wkraczamy i teraz mówimy, to teraz posłuchajcie, nie? I jakby mediator miał być totalnie neutralny, a jednak przytrzymuje ich i tym samym w procesie mediacyjnym, procesie, który jest ich tylko i wyłącznie, nie chcę powiedzieć miesza, ale trochę tam jednak tą łyżką Przytrzymuje, zatrzymuje.
Jakby jak to się porozdziela, jakby zobaczy się, co jest w zakresie małżeństwa, a co jest w zakresie rodzicielstwa, no to bardzo prosto jest prowadzić mediację, bo jeśli my to rozróżniamy, no to nie ma problemu. Zaczyna tą mediację i to działa. A ja, nie wiem, próbuję i to mi nie działa. No tylko, bo ja mówię, że no, jak państwo będziecie daleko mieszkać od siebie, no to pewne rzeczy będą niemożliwe. No to mi się wydaje kluczowe, nie? Jakby takie wiedzenie, co wpływa na co. Że jak ja mam jasność porozdzielania tych obszarów, no to ja mogę sobie swobodnie pomiędzy tym przeskakiwać na bazie języka, bo słysząc, co oni mówią, przyporządkować ten język, o którym mówi strona, do tego, z której części jakby osoby to się bierze. Ja będę robił różne rzeczy na mediacji, ale to jest też kłopot taki, że pracując indywidualnie, trudno mi jest stawiać hipotezy o samym sobie, jeśli ja nie mam doświadczenia po pierwsze w mediacji, a po drugie nie mam doświadczenia pracy w parze i omawiania tego, co się dzieje, omawiania procesu. We mnie no, rośnie zdolność do rozumienia tych procesów, które się zadziewają w różnych obszarach. Zakładam, że nie wiem, na mediację ma wpływ niepodzielony majątek. Nie? No i badam to. I tutaj jest takie ważne to ucho mediatora. Jakby ja tak w ogóle rozpisywałem, jakby zresztą wam też to przesłałem, taki formularz, który służy do stawiania hipotez, gdzie jest, już nie pamiętam, to było 12 czy 14 obszarów do stawiania hipotez. O tym, co się dzieje pomiędzy stronami, to jest bardzo trudne i żmudne uczyć się tego. Bo jak ja wiem, jak to wygląda, to łatwiej mi jest opowiadać stronom na przykład o tym, co się dzieje w mediacji. Więc ten proces stawiania hipotez wydaje mi się istotny i on jest w pewnym sensie automatyczny, ale warto go sobie uświadamiać. Ale jak ja próbowałem to zrobić tak, ja sam to tworzyłem, więc mi jest łatwo przeskakiwać pomiędzy tymi obszarami, żeby no, i generować hipotezy na ten temat, ale w ramach takiego naprawdę, żeby usiąść, ja to próbowałem robić kilka razy, ale to jest bardzo trudne, szczególnie dla początkujących mediatorów. Pewnym sukcesem jest, jak na drugiej sesji uda się zahaczyć o jakąś bieżącą sytuację, o pewną rzeczywistość.
Mamy, ale ja się cieszę, że ty mówisz też o tym procesie mediacyjnym, też w sprawach rodzinnych, jako jednej, drugiej, trzeciej sesji, może większej liczbie sesji.
I mi się wydaje, że praktyka, praktyka, jeszcze raz praktyka.